Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj będzie trochę pojebaństwa. Także no, dawno mnie u Was na YouTubie nie było. Bo nie wiem, czy niektórzy wiecie, czy nie wiecie. Nagrywam teraz więcej na TikToka. Także no, tam się już taka, jakby to powiedzieć, era YouTube'owa zakończyła. Niektórzy może znają, pamiętają, oglądali. Ciapuś odrestaurowany. Dużo się zmieniło, dużo nowości, ale wracamy powoli na YouTube. Także śledźcie nas. No. I tyle to w temacie, tak. Tutaj presa, to jest taki nowy zabytek. Stara, bo stara. No ale swoja, własna. Elegancka. Teraz właśnie remont wizualny robimy. Tak samo jak dużo maszyn w tym roku przeszło u mnie remont. No i nowe nabytki też się zdarzyły, ale to w następnych odcinkach. Dzięki za oglądanie i śledźcie nas dalej. Na razie, cześć.